Cześć, jestem Piotrek. Chciałbym Ci pokazać nowy dodatek do gry, jaki jest u nas na serwerze w WSADownicy. Aczkolwiek, zanim przy, do tego dojdziemy, przypomnę, w kantorze każdy, kto ma stary papier toaletowy, przypominam, waluta premium, e, na czarną godzinę z e, polskimi znakami trzeba wymienić na te z czarną, czarna godzina. Pamiętajcie o tym, bo te e, za, te, za ten papier toaletowy z literką O nic nie jesteście w stanie zrobić. Trzeba to podmienić. To wszystko, za to już można normalnie działać. A teraz clue tematu. Nowa rzecz, która się pojawiła w grze, uzbrojenie. Macie dostępne w tej chwili siedem nowych broni, dostępne za kwotę dziesięciu listków papieru toaletowego. Przypominam, listki papieru toaletowego zdobyć można tylko zabijając moby w strefie zero. A teraz szybki pokaz, co to jest. Tutaj mamy taki mieczyk. Bronie, bronie są, e, to są miecze netherytowe z podmienioną skórką. O, taki szybki podgląd. A teraz rzucimy jeszcze, żeby w całości pokazać, jak to wygląda. Tak, tylko. O, zaraz minie. Mamy broń numer jeden. Broń numer dwa. Trzy. O, tu się lepiej prezentuje. Cztery. Mam pałkę. To wszystko. Dziękuję za oglądanie.